Siemanko, ja jestem Kozak i witam Was w kolejnym materiale na kanale Kozak Football. W dzisiejszym odcinku powiem Wam o największym przekręcie w historii Mistrzostw Świata. Zapraszam do oglądania. W 2002 roku Mistrzostwa Świata odbyły się w Korei Południowej i Japonii. Ci pierwsi zajęli czwarte miejsce, przegrywając w barażach z Turcją. Jednak w przypadku Korei Południowej nie wszystko było w porządku. Zacznijmy od fazy grupowej. Tam Koreańczycy mierzyli się z Polską, Stanami Zjednoczonymi i Portugalią. Zajęli oni pierwsze miejsce. W 1/8 finału Korea Południowa zmierzyła się z reprezentacją Włoch. I to właśnie ten mecz uchodzi za największy przekręt w historii Mistrzostw Świata. Faworytami tego spotkania byli zdecydowanie Włosi. Sędzią owego spotkania był Byron Moreno. Był on Ekwadorczykiem. Teraz krótko o nim. Byron Aldemar Moreno Ruales, były sędzia piłkarski z Ekwadoru. Urodził się 23 listopada 1969 roku w Quito. Sędziował m.in. mecz Korei Południowej z Włochami na Mundialu 2002. A teraz wracamy do tematu tego odcinka. Włosi dominowali od pierwszej do ostatniej minuty. W 18 po prostu minucie gola dla Włochów zdobył Christian Vieri. Pod koniec w 88 minucie spotkania stan meczu wyrównał Seol Ki-hyeon. Do końca meczu 1-1. Doszło do dogrywki, w której w 119 minucie gola na wagę awansu do ćwierćfinału strzelił Ahn Chung-fan. Skupmy się teraz na sędziowaniu tego meczu. Moreno nie uznał w nim dwóch prawidłowo strzelonych bramek przez Włochów oraz ewidentnego karnego po faulu na Francesco Tottim. Co było jeszcze bardziej szokujące, arbiter stwierdził, że symuluje i Totti wyleciał z boiska, oglądając czerwony kartonik. Jedna z telewizji wyliczyła, że ekwadorski arbiter podjął aż 30 błędnych decyzji na niekorzyść Włochów. Po 13 latach Byron Moreno przyznał, że mecz był ustawiony, a o wszystkim wiedziała FIFA. Po tym meczu włoskie media uważnie śledziły dalsze losy Ekwadorczyka. Na uwagę zasługują dwa wydarzenia z życia Moreno. W lidze ekwadorskiej w meczu Barcelony z Liga de Quito sędzia, czyli Moreno, doliczył aż 14 dodatkowych minut. Otrzymał zawieszenie na 20 spotkań. Po odbyciu kary Moreno wrócił do sędziowania, ale po popełnieniu kolejnych błędów zakończył sędziowską karierę. Później o Moreno głośno było w 2010 roku, kiedy to na amerykańskim lotnisku Johna F. Kennedy'ego w Nowym Jorku został przyłapany na gorącym uczynku.
Byron chciał przemycić aż 6 kg heroiny, którą ukrył w swojej bieliźnie. Moreno został złapany przez lokalną policję. I to było tyle. W dzisiejszym odcinku zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na moim kanale. Bardzo mi to pomoże. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.